W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci sposób, jak przygotować w domowym zaciszu koktajl whisky sour. Opowiemy sobie też o rodzajach whisky, o tym, jak można wprowadzić wariacje do whisky sour, gdy jesteście już z nim za pan brat, oraz opowiem o tym, dlaczego jest to świetny koktajl, aby rozpocząć z nim swoją przygodę z whisky. Oglądaj dalej. Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Dawid, jesteście na kanale Barmani Bonanza TV i dziś przygotuję dla Was dwie wersje whisky sour. Pierwsze podejście będzie w pełni klasyczne. Co potrzebujemy, żeby przygotować ten koktajl? No na pewno potrzebujemy szklankę. Gdy uszykowaliśmy sobie szkło, potrzebujemy jeszcze drugą szklanicę. W niej będziemy mieszać nasz koktajl. Przed szejkowaniem wsypujemy lód. Następnie proporcje, jakich ja użyję, to będzie 60 ml whisky. Użyję soku z świeżych cytryn, dokładniej z jednej cytryny. Wyciskamy, nie boimy się. Pestki nam wpadną do sitka, dlatego go używam. O, dobrze. Whisky sour jest to taka klasyka słodko-kwaśna na bazie whisky. Ja sobie użyję dzisiaj whisky szkockiej. Coś ta cytrynka się mnie nie słucha. Nie chciało mi się przygotować wyciskarki, ale za to mamy bardziej zbliżone warunki do domowych. Jedna cytryna to zazwyczaj około 30-40 ml soku. I teraz jeszcze dolewam 20 ml syropu cukrowego. Tak przygotowaną mieszaninę zamykam w szejkerze i porządnie mieszam przez jakieś 15-20 sekund. Myślę, że nasz koktajl już dobrze się zmiksował. Zanim przelejemy go do naszej szklanki, musimy ją uzupełnić chyba najważniejszym barmańskim składnikiem, czyli lodem.
Całość przelewamy przez sitko, żeby nic się nie dostało do środka z naszego shakera. I proszę bardzo, charakterystyczny kolorek tego naszego sourka. Aż mi ślinka cieknie na sam widok. Jeśli chodzi o whisky sour, jeśli mówimy o dekoracjach, będziemy skromni, aczkolwiek minimalizm zawsze w cenie. Zest pomarańczy. Jeśli chodzi o słomki, są różne szkoły, w większości panowie nie chcą słomek do koktajli, niektórzy chcą. Ja tutaj daję, żeby nie było. Jeszcze sobie z dwie kosteczki lodu dodam. Ten koktajl mi chyba będzie towarzyszył dzisiaj dłużej. Bombastycznie, jak zawsze bardzo lubię whisky sour. To była klasyczna wersja, może być jeszcze wzbogacona o białko jajka. A teraz przechodzimy do takiej bardziej smakowej wariacji. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do sourka brzoskwiniowego. Czym on się charakteryzuje? Zamiast syropu cukrowego użyjemy sobie soku z brzoskwini, ale nie takiego zwykłego soku. Soku, który jest z brzoskwini w puszce. On ma taki słodkawy, bardzo specyficzny posmak i on mi świetnie pasuje do tego koktajlu. Bierzemy sobie ponownie szklanicę, shaker. Jeśli nie macie shakera, bo nie każdy w domu musi go posiadać, równie dobrze możecie użyć zamykanego słoiczka, czegoś po prostu, gdzie możecie wlać płyn, wstrząsnąć, przelać i będzie ok. 60 ml whisky. Ja akurat używam whisky szkockiej, aczkolwiek Wy możecie użyć swojej ulubionej. Tutaj mam prawie 40 ml tego syropku z brzoskwini. On jest mniej słodki od syropu cukrowego, dlatego użyłem go troszkę więcej. Ponawiamy procedurę z cytrynką. Energicznie wyciskamy, żeby dała nam jak najwięcej soków, które tam chowa. Warto ją wcześniej przerolować lekko ręką, poturlać, wtedy bardziej ochoczo ta cytryna będzie z nami współpracować. Bierzemy drugą połóweczkę i śmiało, mocno, nic się nie musimy bać, najwyżej sobie troszeczkę pochlapiemy blacik. Pestki nam nie wpadną do środka dzięki sitku.
Ok. Jeśli chodzi o składniki, mamy już wszystkie. Zamykamy shaker. Jeśli chodzi o szejkowanie, to szejkujemy zawsze tak, że gdyby nam coś się nie udało, żebyśmy oblali siebie, a nie gości. Czyli zawsze do siebie. Żeby drink był odpowiednio wstrząśnięty, rozmieszany, robimy to energicznie. W dwie strony przez jakieś 10 do 15 sekund, uśmiechając się do wszystkich, którzy nas w tym czasie obserwują, mniej więcej tak. Każdy powinien znaleźć swoją ulubioną technikę szejkowania, może na boki, góra, dół. To już od Was zależy. Otwieramy shaker, jak widzieliście, takim uderzeniem w jego bok. Nie żałujemy lodu dla naszego soura, naszego brzoskwiniowego soura. Sitko w postaci sprężynki. Przelewamy składniki tak, żeby starać się omijać lód, bo ten lód może odbić płyn i możemy niepotrzebnie narobić bałagan. Z racji, że to był brzoskwiniowy koktajl, udekorujemy sobie brzoskwinką. A do tego również zest pomarańczy. On zawsze dodaje takiego bajeranckiego wyglądu, charakterystycznego dla koktajli z whisky. Często się spotyka tę formę dekoracji. Wkładamy słomeczki. I nasza druga wersja jest gotowa. Zaraz Wam ocenię, jak smakuje. Nutka brzoskwinki jest mocno wyczuwalna i fajnie, fajnie się komponuje z cytryną. Cytryna i brzoskwinia to jest takie połączenie, które lubię, dlatego zaproponowałem Wam tę wariację. Jeśli nigdy nie piliście whisky albo soura, to koniecznie musicie spróbować. Ja kiedyś byłem wielkim ignorantem, jeśli chodzi o picie whisky. Teraz już nieco się poprawiło. Widzieliście na początku filmiku, w każdym filmiku, że tam wyskakuje taka plakietka Dawid Duda Master of Whisky, a kiedyś po prostu uważałem, że to taka, cytując klasyka, ruda woda na myszach, a tak nie jest. W whisky można się zakochać, można ją odkrywać. Praktycznie całe życie mamy bardzo duży wybór na rynku różnych specyfików. Tutaj możecie sobie zobaczyć, dzisiaj bazuję na szkockich serii Johnnie Walker, aczkolwiek no, O whisky myślę, że nagram jakiś film i to jeszcze nie jeden, bo jeden nie wystarczy, żeby o niej opowiedzieć. Jeśli podobają Wam się nasze pomysły, nasze filmiki, to zachęcam do subskrybowania, polubienia filmiku, dania komentarza, a jeśli chcecie, żebyśmy przygotowali dla Was jakiś koktajl, napiszcie. Rozważymy takie propozycje, przygotujemy coś specjalnie dla Was od nas. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.